Ten sezon pstrągowy nie należy do najłatwiejszych. Za mną już kilka wypadów i szału generalnie rzecz ujmując nie było. Jakieś rybki złowiłem, które na pewno w tym odcinku zobaczycie, ale nie jest to to, na co bym liczył. Ale teraz w końcu czuć wiosnę. Udało mi się wyskoczyć na szybki jednodniowy wypad i mam nadzieję, że cokolwiek się zmieni. Także trzymajcie kciuki, lecimy z kolejnym odcinkiem. Tak jak wspomniałem, nie jest to mój pierwszy wypad na pstrągi. Podczas jednego z poprzednich udało mi się złowić rybę w okolicach czterdziestu centymetrów, więc teraz zobaczycie, jak to wyglądało, a później wracamy tutaj na rzekę i mam nadzieję, że pokażę wam jeszcze fajniejsze. Jest, dobry. Sam. O, ale ładnie strzelił. No i jest pierwsza rybka dzisiaj. Bardzo fajnie przywalił przy takich zalanych trawkach. O takiej. Może czterdziestaczek. No już, zapozuj tylko i zaraz cię wypuszczę. Coś pewnie koło czterdziestu. Całkiem już fajniutki, troszeczkę poszalał na kiju. No i leci do wody. Nawet go nie mierzyłem, ale oceniam, że jakieś stykowe czterdzieści, może o, czterdzieści jeden. Ale jest żwawa rybka. Opa. I skitrał się pod trawki tak jak stał. Dokładnie podczas brania. <laughs> Także jeszcze będzie można tu po niego wrócić. Ajajajajajajaj. Ajajajajajajaj. Ajajajajajajaj, było branie. Ajajajajaj, ale było ładne walnięcie.
Nie wiem, czy to widzieliście, ale on dosłownie tam wyszedł raz, a tutaj wyszedł drugi raz. I to taki cztery plus. Kurde, fajna rybka. Dzień dobry, czy to ten youtuber znany?
Witam, witam, kłaniam się.
Jak tam mu? L, M, L, L.
Eee, Ewa, Ema, nie ten.
A, nie ten. To nie, to ja tamtego chciałem. To do widzenia. Połamania. No i to by było na tyle z poprzednich wypadów. Jak widzieliście, mimo kilku kontaktów szału z rybami nie było. Miejmy nadzieję, że tym razem będzie lepiej. Jest. Dobry. Ładna ryba. O. Uh. Ale grubasek. Ale ładny grubasek. Jupi. No i jest pierwsza rybka. Taka czterdziesteczka, ale już fajnie pochodziła. Naprawdę silna, przede wszystkim gruba, dosłownie kwadratowa ryba. Coś pięknego. Mega fajnie się zaczął ten dzień, także wypuszczam go i lecimy dalej. Jest maluszek. Uuu. Dziecko pstrąga. Jest. Uuu, ten już trochę większy, ale też nie taki, jakbym sobie życzył. Tego typu miejscówki to jedne z moich ulubionych. Pod tym drzewem tworzy się dołek, po tamtej stronie płyciak, więc ja sobie wrzucam na płyciak, sprowadzam tutaj do tego dołka i przez niego przeprowadzając najczęściej są brania. Zobaczymy, jak to będzie tym razem. Wypuszczamy troszeczkę i teraz przez tą miejscóweczkę tam się tworzy takie fajne podmycie i tam sobie pewnie gdzieś mieszka pstrążek, który aktualnie nie chce zeżreć mojego woblera. Ale zawsze warto przy takim miejscu się zatrzymać trochę dłużej.
Jest trochę lepszy. Ach, wciąż mały. Wciąż taki do wzięcia na windę. Ależ to są piękne rybki. No niestety urwałem, ale ten wobler tam cały czas wisi. Na pewno tam nie dojdę, bo jest tutaj całkiem spory dołek, ale może jakoś uda mi się naciągnąć gałązkę. Kurde, gdzie to jest? Aż tam. No łatwo nie będzie. O. Oczywiście żaden wobler nie jest wart tego, żeby przez niego się skąpać, ale ten mi dawał mnóstwo fajnych ryb. Mam do niego sentyment, więc spróbuję jeszcze tędy się dostać do tych gałęzi. O, może się uda. O, tu jest muliście. A, o, o, chodź, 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 chodź. Jest, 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 jest. Jest odzyskany mój woblerek. Swoją drogą ciekawostka, że dzisiaj ta ryba czterdzieści dwa i zresztą czterdziestka z poprzedniego wyjazdu, którą widzieliście, wyjechała na takiego niebieskiego sieka. Taki kolor trochę wydawałoby się bardziej boleniowy niż pstrągowy. Mój serdeczny kolega Emel na przykład, jak go zobaczył, to powiedział, co ja wyprawiam, gdzie z takim kolorem na pstrągi. A tu proszę bardzo. Całkiem fajnie rybki wyjeżdżają. O, wylazłem. Przewiązuję zestaw i wracamy do łowienia. Niestety żyłka urwała mi się dosyć daleko, więc zostaje jej całkiem spory kawał. I tutaj kolejna taka moja rada. Nie zostawiajcie nigdy takiego odcinka żyłki, bo jest to po prostu zaśmiecanie, więc to jest bardzo, bardzo niefajne. A druga sprawa jest taka, że rzucony na brzegu gdzieś tam może być niebezpieczny dla jakiejś zwierzyny, która się w to zaplącze czy cokolwiek. Ja już chyba o tym mówiłem na którymś odcinku ze dwa lata temu, ale takie porady warto powtarzać. Także jak taki kawał żyłki urwanej wam zostanie, to zbijamy to do kieszeni i wyrzucamy później do śmietnika, a nie zostawiamy nad wodą.
Partnerem dzisiejszego odcinka, jak już pewnie zauważyliście, jest firma Daiwa, dlatego teraz szybkie dwa słowa na temat zestawu, którym łowię. O kołowrotku nie mogę jeszcze zbyt wiele powiedzieć, no bo najnormalniej w świecie używam go zbyt krótko. Jest to Caldia L T z nową technologią Monocoque. Nie będę się rozwodził na temat tych technologii, bo sam ich jeszcze dobrze nie poznałem, ale będę zgłębiał cały czas tę wiedzę, żeby móc jak najwięcej Wam przekazać. Natomiast na ten moment mogę powiedzieć tylko tyle, że kołowrotek kręci bajecznie, jak masełko, dobrze nawija, super działa hamulec, jakieś rybki już złowiłem i wszystko jest tip-top. Fajnie się zachowuje pod obciążeniem, używałem woblerów nawet z dłuższym sterem, trochę głębiej pracujących, takich szóstek, a nawet siódemek, które stawiają już opór i wszystko było git. Na razie jest bardzo fajnie, ale wiadomo, trzeba kołowrotkiem przełowić minimum sezon albo nawet trochę dłużej, żeby móc wydać jakąś ocenę. Na ten moment jest bardzo, bardzo fajnie. Natomiast zdecydowanie więcej mogę powiedzieć o wędce. Jest to całkowicie nowa seria Sensor. Cała ta seria została zaprojektowana z myślą o lekkich technikach łowienia. Mamy tutaj trzy długości, dwa dziesięć, dwa trzydzieści i dwa siedemdziesiąt oraz trzy przedziały ciężarów wyrzutowych do siedmiu, do dziesięciu i do piętnastu gramów. Każdy tak naprawdę miłośnik lekkiego łowienia znajdzie coś dla siebie, bo ten krótszy model dwa dziesięć do siedmiu to będzie fajna okoniówka i ten model, którym ja łowię, czyli dwa trzydzieści do dziesięciu, to bardzo, bardzo fajna uniwersalna pstrągówka i o tym powiem więcej za chwilę. Natomiast kończąc całą przekrojówkę wędek, no to dwa siedemdziesiąt do siedmiu czy do dziesięciu, a nawet do piętnastu to będą fajne wędki kleniowe, te lżejsze do jakichś pesteczek, do jakiegoś bardzo lekkiego łowienia, a ten do piętnastu myślę, że będzie już taką solidną, mocną kleniówką, która poradzi sobie nawet z przyłowem bolenia. Także to jest cała przekrojówka, jeżeli chodzi o tę serię. Natomiast model, który wybrałem do łowienia pstrągów, tak jak wspomniałem, dwa trzydzieści do dziesięciu, bardzo uniwersalny kijek. Łowiłem wieloma różnymi woblerami, obrotówkami, gumami. Bardzo fajne jest w tej wędce właśnie to, że jest ona mega, mega uniwersalna. Stosunkowo szybka, czuły szczyt, dzięki czemu mogę na przykład właśnie łowić gumami i mieć to wszystko fajnie pod kontrolą, ale nie na tyle słaby jest ten szczyt i miękki, żeby na przykład kładł się pod obrotówką czy pod właśnie większym woblerem w nurcie, więc to wszystko jest bardzo fajnie zbalansowane, bardzo fajnie się sprawuje. No i cóż mogę powiedzieć, jakieś rybki już wyjechały, zbyt wiele ryb mi nie spadło, więc bardzo fajne jest też to, że stosunkowo dobre, głębokie ugięcie przy tej szybkości to jest rzadko spotykane. Z reguły te szybkie wędki są szybkie tak jakby po całości, bo dają bardzo fajne czucie, ale jednocześnie też pracują szczytowo i przez to pstrągi, które młynkują, które bardzo mocno wariują na kiju, potrafią spadać. W tym przypadku, mimo tej szybkości, wędka dosyć głęboko pracuje. Jest to bardzo fajne ugięcie, które amortyzuje te zrywy pstrągów, te różne dziwne fikołajki i tak dalej. Mam nadzieję, że uda mi się przetestować jeszcze inne modele z tej serii i pokazać Wam trochę więcej. Natomiast na koniec chciałem Was zaprosić na live'a, którego szykujemy z firmą Daiwa. <laughs> Nie czuję, że rymuję.
I podczas tego live'a postaramy się odpowiedzieć na wszystkie te pytania. Ja też postaram się bardzo dużo z niego wyciągnąć i nauczyć, bo tak jak wspomniałem, o tych wszystkich technologiach Daiwy wiem jeszcze niezbyt dużo, dlatego że całkiem niedawno zaczęliśmy poszerzać ofertę Daiwy w sklepie i wiele z tych modeli jest nowych, z nowymi technologiami. Sam chciałbym to wszystko zgłębić i Was też do tego zachęcam, także jeżeli macie jakieś pytania odnośnie Daiwy, to piszcie w komentarzach pod tym filmem. Najciekawsze komentarze postaram się przeczytać na live'ie i poprosić przedstawiciela Daiwy, żeby odpowiedział, rozwiał Wasze wątpliwości odnośnie tych właśnie kołowrotków. Także jeżeli e, chcecie się czegoś dowiedzieć, to piszcie w komentarzach, a ja już kończę swoje gadanie i wracam jeszcze do łowienia. Mam nadzieję, że podobało Wam się tych kilka ujęć, które widzieliście przed chwilą. To nie stąd, to z jednego z poprzednich wypadów, chociaż jakoś specjalnie tam nie połowiłem, to bardzo dobrze wspominam tamtą rzekę, bardzo mi się podobała i na pewno tam wrócę. A teraz znalazłem sobie nowy odcinek, gdzieś tam płynie malutki ciurek, nie mam pojęcia, czego się spodziewać. Coś kiedyś słyszałem o tej rzece, ale nigdy tu nie byłem. Zobaczymy, może uda się jakieś rybki znaleźć. Jeżeli nie, no to jeszcze na koniec dnia pojadę na znane mi miejsca, ale teraz spróbuję czegoś nowego. Czasami mam taki odpał, że po prostu chcę na przypale gdzieś w jakieś nowe miejsce pojechać, coś zobaczyć, coś znaleźć. Podwójna satysfakcja wtedy, kiedy uda się znaleźć ryby, także tym bardziej się jaram. Już więcej nie gadam, lecę łowić dalej. Zapraszam Was ze mną. No ciekawe, czy coś tu mieszka. Rzeczka naprawdę malutka. Rzadko łowię na aż tak małych rzekach. Generalnie nie łowię też na jakichś dużych, ale tutaj jest naprawdę wąziutko. Trzeba będzie się skradać i przede wszystkim nie rzucać po drzewach z drugiej strony. No i ciekawe, czy są tutaj jakieś pstrążki. Nie wiem, czy to widzieliście, ale właśnie stamtąd przeleciał mi nad głową wystrzelony z zaczepu wobler, więc to jest jeden z powodów, dla których <laughs> zawsze noszę okulary.
Ajajajajajajaj. Ajajajajajajaj, spadła rybka fajna. No cóż, czas powoli kończyć. Gdzieś za moimi plecami zachodzące słońce, a przede mną kawał drogi do auta i później ładnych parę kilometrów do domu. Czy jestem zadowolony z tego dnia? W zasadzie sam nie wiem, co powiedzieć. Z jednej strony fajnie się zaczęło, gruba czterdziecha, którą jak wrzuciłem na relację na Instagrama, to pojawiły się komentarze, że to pewnie pięćdziesiątka. No niestety, do pięćdziesiątki jej sporo zabrakło, ale i tak była bardzo fajną rybą. No a później było już tylko gorzej. No ale sam jestem sobie winien, zacząłem kombinować, szukać nowych miejscówek. No i frycowe musiałem zapłacić. Mimo wszystko polecam Wam takie akcje, sam na pewno nie przestanę tak robić, bo czasami wrócicie o kiju, tak jak ja dzisiaj, ale czasami można znaleźć takie mety, które fajnie wypłacą i które naprawdę później będziecie regularnie odwiedzali. Na dzisiaj to tyle. Przypominam Wam o pytaniach do Daiwy. Jeżeli coś Was interesuje, to wrzucajcie w komentarzach, a na live'ie z przedstawicielem firmy Daiwa postaramy się na wszystkie nurtujące Was kwestie odpowiedzieć. A ja już się zbieram. Widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!